Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a ze mną... Co się stało? Co się stało? Co to jest?
Co to jest?
W ogóle co to? You dead. Ej, co to znaczy?
Gdzie mnie?
Ej, nie wiem, co to znaczy. Czekaj.
Gdzie mnie to się?
Nie wiem. Ej, co? Twój domek się pali! Ej, twój domek się pali!
Bo tam jest do góry netherrack.
Skąd netherrack?
Nie.
Leon! To coś, co masz sztandar osadników, ale co? Ej, co się tutaj stało?
Ej, mi się przypomniało.
No ale przecież...
Ej, pamiętasz tego i u Wojana?
Ej, no właśnie, Wojan, jak Herobrine był u niego, to netherrack ustawił, ale co? Ej, naprawdę, ja tego naprawdę nie postawiłem.
A ja...
Mnie w ogóle długo na serwerze... Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? W ogóle mnie na serwerze długo nie było, Leon. O nie, w ogóle... No, mówiłem, że w ogóle...
No i sobie chcę uciec.
Co? O nie. Ej, Leon. Co się tutaj stało? Ej, naprawdę, mnie chyba z jakiś miesiąc nie było w ogóle. Mój tata to znowu... Ja nie mogę. Leon, twojego domku nie ma. A w ogóle chciałem wam pokazać, że mury dokończyłem i znalazłem złoto. Mogę wam pokazać. Szliśmy do takiego jednego cave'u. Odcinek się nie nagrał, ale miałem gdzieś złoto.
A ja mam...
Dobra, miałem gdzieś... Miałem gdzieś złoto. Co się tu stało? Naprawdę. Co się tu stało? Leon, twój domek, trzeba to dirtem zabudować jak na razie. Ja chciałem dzisiaj nagrać taki normalny film, a tu nagle widzę to.
Ej, mam deski takie same.
A tam dobra, najlepiej dirtem.
Ej, nie. Też mój dom wygląda jak noob.
Dobra, chodź. Oddam ci ten sztandar osadników. Tutaj ci położę. Co się stało?
Ja idę do naszej kopalni.
Ej, ja bym kreatywa tutaj nie włączał. Więc nie wiem.
A gdzie jest moje łóżko?
Nie mów, że ci się łóżko spaliło. A chociaż mam jeszcze zielone łóżko, ale nie mów, że ci się łóżko spaliło.
Paliłam, daj.
Pokaż. Ej, a może po prostu ci...
Daj.
Nie. Ej, masz w ekwipunku? Zobacz jeszcze.
Nie.
O kurde, Leonowi się łóżko spaliło.
No to tak jak palion, daj mi zielone łóżko.
Ej. Co się właśnie stało na mojej...
A daj mi
Ej, gdzie jest łóżko?
zielone?
Ej, miałem tutaj... A dobra, tutaj.
Właśnie.
Dobra, ale co?
Tak jak palion.
Tylko że to jest takie ciemne zielone. Ciemnozielone.
Właśnie lubię taki kolor.
Dobra, to się zbagowało? Ej, już jest postawione?
Nie.
No to dlaczego nie mogę postawić? Ty to postaw.
Ale ja mam pełny ekwipunek.
Nie możesz tego zabrać?
Dobra, to
To ja włożę ci do skrzynki. Ja, ale co się stało? Nie no,
nie wywaliło.
jeśli tak będzie, to mała ferajna zaraz cała spłonie.
A ja też nie mogę.
To nie wiem.
Ej, zbagowane łóżko.
No właśnie. Dobra, nie musimy ich przecież iść spać, bo...
O, mogę.
Już postawiłeś?
O, gdzie?
<gasps> Przypadkowo twojego konia uderzyłem, sorry Leon.
O.
Dobra, ja już idę spać. Ale co? Dobra. Ja nie mogę spać, bo w pobliżu są potwory.
A ja mogę.
No to... Dobra, Leon, ja chyba już skończę ten odcinek. No bo... No dobra. Więc na ten odcinek to już by było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę i pa.